Sołowjow uważa, że działania militarne nie grożą śmiercią i zniszczeniem, lecz stanowią źródło odnowy państwa i narzędzie przywracania statusu. Logika przewodnia polega na przekształceniu rozmowy o wojnie w dyskusję o suwerenności, obietnicach, krajach historycznych i prawie do odwetu, a następnie rozszerzeniu tych ram o praktyczne propozycje pozasądowej, ponadjurysdykcyjnej presji na kapitał europejski. 1. Przełożenie wojny na projekt państwowy, ramy odnowy i wyjątkowości. Fragment rozpoczyna się od podstawowej tezy. Podczas II wojny światowej armia się zmieniła, a co najważniejsze, Rosja odzyskała status w pełni suwerennego państwa. Jest to typowa strategia propagandowa redefiniowania konfliktu. Zamiast omawiać przyczyny, koszty i skutki wojny, odbiorcom oferuje się pozytywne miary: suwerenność, modernizację, stabilność strategiczną. Tezę tę dodatkowo wzmacnia powiązanie suwerenności, armii, kompleksu obronno-przemysłowego i sił jądrowych. Stwarza to wrażenie systemowego sukcesu. Nawet jeśli nie omawia się konkretnych wyników na froncie, ogólny wniosek wydaje się nieunikniony. Państwo stało się silniejsze. Tak jak poprzednio, odegrają kluczową rolę w odstraszaniu agresora i utrzymaniu równowagi sił na świecie. Uważam, że kluczowe jest, aby nasi obywatele, a być może nawet ważniejsze w tym kontekście, aby inni za granicą zrozumieli, że celów inicjatywy obrony strategicznej nie można rewidować w dół, ponieważ już teraz stanowią one czerwoną linię istnienia naszego państwa.
Я думаю, что очень важно, чтобы и граждане наши, а еще важнее, наверное, в этом контексте, чтобы за рубежом понимали, что цели СВО не могут быть пересмотрены в сторону уменьшения, потому что это и так красная линия существования нашего государства.
Prezydent bardzo wyraźnie stwierdził, że pod rządami Bidena Zachód ma tylko jedną nadzieję, że się rozpadniemy.
Президент очень четко сказал, что при Байдене
2. Zwolnienie z odpowiedzialności za wybuch wojny. Przyczynowość w stwierdzeniu Zachód zaczął, my ją kończymy. Kluczowy blok semantyczny. Nie zaczęliśmy jej w 2022 roku. Zachód sam ją zaczął. My tylko próbujemy ją zakończyć. To odwrócenie przyczynowości, w którym Rosja jest przedstawiana jako strona reagująca. Aby to wzmocnić, stosuje się trzy argumenty. 1. Retrospekcja. Mińsk, zostaliśmy oszukani. Publicznie przyznali, że nie mieli zamiaru jej wdrażać. Tworzą one wrażenie, że droga dyplomatyczna została wyczerpana nie z winy Moskwy. Drugi. Transfer agentury. Siły destrukcyjne na Ukrainie przy wsparciu Zachodu. Ukraina staje się kanałem, a Zachód prawdziwym podmiotem. Trzecia formuła moralna. Próbujemy ją powstrzymać. Sprawia, że działania wydają się wymuszone i defensywne. Tworzy to wygodną logiczną pętlę. Wszelkie działania podejmowane przez Rosję są interpretowane jako wymuszona odpowiedź na z góry ustaloną wrogość w otoczeniu zewnętrznym.
3.
Стратегия минимизации.
Nie żądamy niczego szczególnego. Strategia minimalizacji żądań.
Отдельно важная конструкция: мы настаиваем просто на исполнении нам обещаний при расширении.
Szczególnie ważna konstrukcja. Po prostu nalegamy na dotrzymanie złożonych nam obietnic dotyczących rozszerzenia NATO.
Здесь используется стратегия минимализации. Требования подаются не как геополитический ультиматум, а как элементарная справедливость.
Tutaj stosowana jest strategia minimalizacji. Żądania są przedstawiane nie jako geopolityczne ultimatum, lecz jako elementarna zasada sprawiedliwości.
Выполнить обещанное. Прием работает на двух уровнях. Делегитимация оппонента. Если обещания нарушены, значит, партнер не заслуживает доверия.
Dotrzymaj obietnicy. Ta technika działa na dwóch poziomach.
Легитимация собственной жесткости.
Delegitymizacja przeciwnika.
Твердая позиция подается не как выбор, а как защита базового принципа.
Jeśli obietnice zostaną złamane, partner nie jest godny zaufania.
В результате аудитории предлагается простой моральный силлогизм.
Legitymizacja własnej stanowczości. Stanowcze stanowisko jest przedstawiane nie jako wybór, lecz jako obrona fundamentalnej zasady.
Обещали, нарушили, значит, виноваты, значит, право.
W rezultacie widzowie otrzymują prosty sylogizm moralny.
Дипломатия и военные будут. Инструмент давления.
Obiecali, złamali, więc są winni, więc mamy prawo działać.
Далее звучит фраза: цели будут достигнуты предпочтительно дипломатией, но если откажутся от разговора по существу, Россия добьется военным путем и освобождения исторических земель плюс расширение буферной зоны безопасности.
4. Dyplomacja czy działania militarne. Podwójna rama jako narzędzie nacisku. Następnie formuła brzmi następująco. Cele zostaną osiągnięte najlepiej poprzez dyplomację, ale jeśli odmówią omówienia istoty sprawy, Rosja przeprowadzi działania militarne w celu wyzwolenia ziem historycznych oraz poszerzy strefę buforową bezpieczeństwa.
Это классическая схема условной умеренности. Внешне предлагается дипломатический вариант, но его приемлемость заранее ограничена условиями, которые определяет сама Россия.
Jest to klasyczny model warunkowej moderacji.
Такая делает военный сценарий не эскалацией, а альтернативой перекладывает ответственность за продолжение войны на зарубежных покровителей.
Opcja dyplomatyczna jest oferowana na zewnątrz, ale jej akceptowalność jest z góry określona przez warunki określone przez samą Rosję. Rozmowa o istocie sprawy. Taka konstrukcja sprawia, że scenariusz militarny nie jest eskalacją, lecz alternatywą w przypadku odmowy.
Думайте, анализируйте, делайте выводы и не дайте себя С вами был
Przenosi odpowiedzialność za kontynuowanie wojny na zagranicznych patronów.
скоро.